Dobry, ostatnio przekonaliśmy się, jak to jest nie wyjść z grupy śmierci, to teraz dla odmiany pokażę wam, że jako zespół relatywnie najsłabszy można sobie całkiem nieźle tam poradzić. Skrót drogi Kostaryki do ćwierćfinału Mundialu dwa tysiące czternaście. Kostaryka w strefie CONCACAF jest, albo przynajmniej wtedy była, traktowana poważnie. To też eliminacje zaczęli jak każdy szanowany zespół od trzeciej rundy. Dla tych pięciu osób, które są zainteresowane tym, jak przebiega selekcja w poszczególnych etapach, to na szybko wytłumaczę. W pierwszej rundzie gra dziesięć najniżej notowanych zespołów z tej strefy. Zwycięzcy dwóch meczów przechodzą do rundy drugiej, w której to zostaną dodani do zespołów z miejsc siedem dwadzieścia pięć i tam podzielą ich na grupki. A zwycięzcy tych grupek przechodzą do trzeciej, prawie ostatniej rundy. Tam czekają szanowane zespoły, które są klasyfikowane na miejscach jeden sześć, czyli między innymi Kostaryka. Miesza się ich wszystkich, wrzuca do grup i fajnie. Bohaterowie odcinka trafili na Meksyk, Salwador i Gujanę. Potem będzie jeszcze runda finałowa, ale to wytłumaczę później. Salwador okazał się pierwszym eliminacyjnym rywalem naszych protagonistów. Zapowiadało się bardzo przyjemnie. Po piętnastu minutach na tablicy wyników było już dwa do zera dla gospodarzy, a zgromadzeni na trybunach spodziewali się dalszych bramek. Poniekąd ich potrzeby zostały zaspokojone, ale chyba nie oczekiwali, że kolejne gole będą padać tylko ze strony zawodników Salwadoru. Pierwszy mecz grupowy Kostaryki trzeciej rundy eliminacji kończy się remisem, ale już w następnej kolejce nadarzyła się świetna okazja do odbudowania morali. Gujana w poprzednim spotkaniu przegrała tylko trzy do jednego z Meksykiem i tym razem zawodnicy zamierzali wypaść jeszcze gorzej na tle rywali. Niewątpliwie im się to udało. Udało się również piłkarzowi Kostaryki ustrzelić hat-tricka. Dokonał tego Saborio. Zawczasu powiem, że został on najlepszym strzelcem drużyny w tych eliminacjach. Wspaniały zawodnik, nie zapomnę go nigdy. Pierwszą serię gier kończy spotkanie z Meksykiem, serię rewanżową rozpocznie spotkanie z Meksykiem i na przestrzeni tych dwóch meczów marzenia Kostarykańczyków o pierwszym miejscu odpłynęły niczym Ikea i jej leksykon o poprawnym wyrażaniu się. Jednak spokojnie, drugie miejsce również da awans do rundy finałowej, więc jest o co walczyć. Z Hondurasu udało się wyjechać, co już jest dużym sukcesem, ale również warto wspomnieć o tym, że trzy punkty zostały dopisane do konta Kostaryki, co sprawiło, że zapewnili oni sobie drugie miejsce w grupie. Mecz z Gujaną mógłby się nie odbyć wcale. Żaden wynik nie zmieniłby pozycji w grze, a przyjezdni zawodnicy tylko nabawili się kilku przykrych wspomnień. Dokładnie to siedmiu. Grupy się pokończyły, a w ramach czwartej rundy, czyli tej finałowej, wrzucono wszystkich, którzy przetrwali, do jednego wora i trzy najlepsze zespoły uzyskają bezpośredni awans na mundial, a zespół z czwartego miejsca zagra mecz barażowy. Kolejną fazę grupową otwiera mecz z Panamą i podobnie jak w tej wcześniejszej fazie grupowej, Kostaryka potencjał pierwszego pojedynku pięknie marnotrawi. Miał być wjazd jak Stany Zjednoczone w osiemdziesiątym dziewiątym, a wyszło jak w przygodach Michaela Gospodarze może jakąś niesamowitą potęgą piłki kopanej nie są, ale kręcili obrońcami przyjezdnych, jakby swoje pierwsze koślawe kroki stawiali na Copacabanie. Ostatecznie w dość szalonych okolicznościach udaje się zremisować i wywieźć chociaż jeden punkt z tego trudnego terenu. Ze Stanami już tak kolorowo nie było. Dosłownie. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące trzynastego roku nastąpiło jakieś załamanie pogodowe i zasypało stadion. Niestety część piłkarzy z Kostaryki prawdopodobnie pierwszy raz w życiu widziała śnieg w takiej formie jak tutaj na murawie i byli niesamowicie skonfundowani tym faktem. Po dwóch spotkaniach uzbierali zawrotny jeden punkt, co nie zapowiada niczego wybitnego, ale wtedy spośród dymu wyłoniła się Jamajka, a z nią pierwsze trzy oczka dopisane do konta. Na tej pozytywnej fali udało się również pokonać Honduras i znacząco poprawić swoją pozycję w tabeli. Zawodnicy z Meksyku w przeciwieństwie do Kostaryki nie byli obecnie w dobrej formie. Logika nakazywałaby się bronić i mimo że gospodarze mają spore doświadczenie we wszelkiego rodzaju murach, to postanowili iść na wymianę ciosów. Spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Zaczynamy rewanże. Okazało się, że Panama nie jest taka straszna, jak się wydaje i na wyjeździe mają taką samą wartość jak kursy samorozwojowe. W sumie podobnie jak U S A. W momencie, kiedy pogoda nie jest po ich stronie, nagle wszystkie atuty znikają. Myślę, że mógłbym tak na czasie zastosować porównanie występu reprezentacji Stanów Zjednoczonych w tym meczu do występu Joe Bidena w debacie z Trumpem, czyli po prostu zesranie się w gacie i to niekoniecznie w przenośni. Co się udało ugrać wcześniej, to skutecznie zmarnowano teraz. Najpierw Jamajka uskubała punkt dla siebie i to w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, a następnie Honduras po prostu wygrał. I to wszystko mogłoby skomplikować sytuację Kostaryki. Na szczęście rywale w kwestii awansu na mundial nie dojeżdżali i na potęgę tracili punkty. W ostatnim meczu eliminacji Meksyk drżało o utrzymanie miejsca dającego baraże, a Kostaryka była już pewna występu na mistrzostwach, to sobie grali na luzie. No i na takim luzie pokonali ten Meksyk. Taki ostateczny wygląd tabeli. No i teraz, proszę Państwa, przechodzimy do tych ciekawszych kwestii. Odnośnie losowania grup na mistrzostwa, to Kostaryka mogłaby zacytować Maxa Payne'a.
Szczęście okazało się dziwką, a ja klientem bez portfela.
Urugwaj miał być pierwszym katem dla naszych protagonistów. Zapowiadały to nie tylko kursy bukmacherów, ale również początkowe minuty. Sytuację najpierw uratował spalony, ale ostatecznie i tak Urugwajowi udało się dopiąć swego i bramkę strzelić, tylko że trochę później. Po tym zdarzeniu jakby coś pękło i drużyny zamieniły się rolami. Kostaryka zaczęła grać, a przeciwnicy przestali. Kiedy udało się doprowadzić do remisu, poszli za ciosem i strzelili bramkę numer dwa.
Potem numer trzy i ta trzecia to chyba przelała czarę goryczy dla zawodników Urugwaju. Zaczęły się tam jakieś próby połamania piszczeli, kopnięcia, płacze i zgrzytanie zębami. Natomiast nie zmieniło to wyników. Kostaryka zadała kłam oczekiwaniom i wygrała, co już jest wielkim sukcesem, a to dopiero początek zabawy. O sile ofensywy Włochów decydował Balotelli i jakby to śmiesznie nie brzmiało, to doprowadził on do pokonania Anglików mecz wcześniej. Oczywiście nasi protagoniści nie są tak słabi jak Anglia na wielkich turniejach, więc w tym spotkaniu Mario nie ma co liczyć na jakieś bramki. W przeciwieństwie do makaroniarzy Kostaryka potrafiła zrobić tak, żeby piłka zarówno ominęła bramkarza, jak i trafiła pomiędzy obramowanie bramki. W drugiej połowie jakość uderzeń reprezentacji z Półwyspu Apenińskiego nie polepszyła się, a nawet powiedziałbym, że się pogorszyła i po dwóch meczach kraj z Ameryki Środkowej miał na swoim dorobku już sześć punktów. Anglia chciałaby mieć chociaż kawałek tego, co ma Kostaryka. Synowie Albionu godnie reprezentowali swój kraj i godnie po przegranej z Włochami dołożyli porażkę z Urugwajem. Ostatni mecz fazy grupowej zapowiadał się wspaniale. Po niesamowitym widowisku kibice z wysp ze zdumienia przecierali oczy, ponieważ na tablicy wyników było zero do zera. Jak to się stało, że Anglia tutaj nie przegrała? No według mnie po prostu oponenci się nad nimi zlitowali, ale to tylko moje przypuszczenia. Tak ostatecznie wygląda grupa. Niewątpliwie ten widok wprawia w osłupienie. A jeszcze przed fazą pucharową przypomnę o zostawieniu suba i lajka, no i oczywiście wbiciu na Instagrama. W jednej ósmej trafiła się Grecja. Ludzie pamiętali rok dwa tysiące czwarty, więc plan gry Hellenów był każdemu znany. Defensywa i robimy tak, żeby doprowadzić do karnych. Niestety to się udało i kibice byli zmuszeni do spędzenia dodatkowych trzydziestu minut, patrząc jak stare chłopy imitują granie w piłkę kopaną. Balsam dla oczu. Karne to loteria, wiadomo, ale ja mam teorię, że ktoś tam u góry zlitował się i zrobił wszystko, co w jego mocy, aby nasza cywilizacja nie była ponownie zdana na genialne taktyczne pomysły Greków i lekko zaingerował w tę serię jedenastek, co poskutkowało wielką radością niemal każdego, każdego rozsądnie myślącego. W glorii, chwale i zalewie ogromnej ulgi ogółu Kostaryka przeszła do ćwierćfinału, gdzie czekała na nich Holandia. Pamiętam, że ten mecz wywarł na mnie ogromne wrażenie. Nie miałem pojęcia, że można stworzyć tyle sytuacji, niejednokrotnie stuprocentowych sytuacji i nie przełożyć tego na żadną bramkę. W takiej nieskuteczności mijały kolejne minuty, aż sędzia w końcu zagwizdał i oznajmił, że rozegrane zostanie dodatkowe pół godziny. Mając na uwadze skuteczność zawodników, naiwne było myślenie, że dogrywka przyniesie rozstrzygnięcie. Natomiast stała się tam jedna kluczowa rzecz. Za Cillessena wszedł król, ponieważ król jest specjalistą od bronienia karnych. I nie są to słowa rzucane na wiatr. Ten człowiek powstrzymał Kostarykę przed awansem do półfinału, a może nawet przed zdobyciem mistrzostwa. No kto wie, co by się tam mogło stać. Ale to się nie stało i to wina króla. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli nie, to trudno. Tymczasem ja się żegnam.
Żegnam. Wrzucam jeszcze baner zrobiony przez Sonixa. Jeżeli chciałbyś, żeby twój baner był w odcinku, to musisz kupić wspierającego.